Witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Jonasz, jestem profesjonalnym akrobatą rowerowym i dzisiaj zajmiemy się moimi rowerami do trialu, na których trenuję oraz występuję. Zapraszam. Ale na samym początku garść informacji dla osób, które nie są zbytnio zaznajomione z tym sportem. Są to takie specyficzne rowery, dość lekkie, około 8 kg średnio ważą. Jest dość szeroka kierownica, żeby mieć pewny, fajny chwyt, łapać równowagę. Bardzo mocne hamulce, hamujemy jednym palcem i jak widzicie, te koło natychmiastowo zatrzymuje się w miejscu. Przy okazji wydziela właśnie taki dźwięk, taki pisk, przez to jak słyszycie zazwyczaj takie piski, no to prawdopodobnie trialowiec gdzieś jest w pobliżu i po prostu skacze na rowerze. Tylna opona jest znacznie grubsza od przedniej, z racji tego, że głównie skaczemy na tylnym kole, zeskakujemy z naprawdę dużych wysokości, no i ma ona tutaj co robić, musi dość sporo amortyzować. Tak więc w skrócie mamy omówione te rowery, jeżeli chodzi jak one są zbudowane, no ale po co one są? Głównie do skakania i do skakania przede wszystkim z miejsca, troszkę z jazdy, ale dużych prędkości tutaj nie osiągamy. W mieście pokonujemy przede wszystkim sztuczne przeszkody, na przykład murki, barierki, jakieś krawężniki, a w naturze głazy, kamienie czy też obalone drzewa. I lecimy po kolei. Zaczniemy od najstarszego mojego roweru. Mam go gdzieś 7 a 8 lat. Pierwszy widelec, który miałem z karbonu, kierownica również, rama jeszcze aluminiowa Jitsie i rama, do której jeszcze można było dołączyć siodełko. Nie wiem po co, no ale tutaj producent tak zrobił, może jak gdzieś na miejscówkę, na trening chcemy sobie dojechać, no to można takie siodełko dołożyć, można siedzieć i jechać, no bo na tych rowerach nie siedzimy, na nich skaczemy, a żeby łapać równowagę, no to skacze się tylko i wyłącznie na stojąco. Obstawiam, że jesteście na pewno ciekawi, ile to wszystko kosztuje, tak więc przedstawię Wam wszystkie ceny. Zaczynając od tego sprzętu, jeżeli chodzi o wszystkie nowe części, wydałem około 10 tysięcy złotych, ale teraz po latach tak naprawdę taką używkę myślę, że za parę tysięcy dałoby radę kupić. Jak na przebitkach pewnie będziecie widzieli, ten rower jest już trochę zajechany, no ale jest ze mną dość sporo. Później ja też wymontowywałem z niego hamulce i jeździłem sobie bez. Kolejny level tak naprawdę, bo jazda bez nich jest już naprawdę bardzo trudna, no i przez to właśnie ten rower dostał już dość mocno. I pokrótce jeszcze sobie omówimy części, jak to wszystko tutaj wygląda w tym modelu. Hamulce Clean przełożone z innego roweru, bo mi troszkę nie podpasowały. One są dość powolne, można powiedzieć. Ten tłoczek tutaj w klamce troszkę zamula w porównaniu z innymi moimi hamulcami. Tłoczki Magury, dość znana marka w branży rowerowej i Magurę tak naprawdę mam wszędzie, bo ona najlepiej się sprawdza. Przednie koło, koło jak koło, myślę, że tutaj zbytnio nie będziemy się rozgadywać, bo w każdym sprzęcie wygląda to dość podobnie. Powiem na start tylko jedną rzecz. Te koła mają wszędzie dziury. Ludzie się dziwią, jak to panie, dlaczego dziury, dętka ci tu wystaje, za chwilę przebijesz i coś się stanie.
No nic z tych rzeczy. Jest tutaj oczywiście dętka, ale jest ona zabezpieczona. Czy to gumą, czy tak jak w innym moim jeszcze rowerze włóknem szklanym. To sprawia, że od góry tutaj nie ma szans, żeby ta dętka się przebiła, nie wyskakuje ona przez tutaj te dziury, ale dzięki temu, że są te dziury, rower jest o parę gram lżejszy, jednocześnie nie tracąc na wytrzymałości. Przechodząc dalej, mamy tutaj dość długi mostek marki Echo, wykonany technologią CNC, czyli z jednego kawałka aluminium. Rama aluminiowa, o której już wcześniej wspomniałem. Korby dość długie i obok pedały klatkowe, które są dość ostre, ale też przyczepne. Jednak trzeba uważać, no bo o dziurę w piszczelu nie trudno. Z przodu też mamy napęd w każdym z moich rowerów, tak zwany wolnobieg. Łatwo rozpoznać po tym, że jest on dość głośny. A z tyłu z kolei jest zwykła jedna zębatka nakręcana na gwint, więc nie ma tutaj absolutnie żadnych przerzutek. Już ostatni element, czyli tylne koło. Tak jak już wcześniej wspominałem, dość gruba, mocna opona. Wbrew pozorom dość niskie ciśnienie, około 1,5 atmosfery. Dzięki temu fajnie ta opona amortyzuje, ale też jednocześnie wybija w górę. Mamy też tutaj oczywiście w obręczy dziury, ale myślę, że warto jeszcze zwrócić uwagę na jeden element, czyli na ściankę tej obręczy, która jest nacinana. Każdy zawodnik sam sobie to nacina, żeby zwiększyć tarcie i siłę hamowania. Wstępnie pierwszy rower mamy omówiony, pozostało już tylko go zważyć. Mamy tutaj piękną chińską wagę. Mam nadzieję, że dobrze ona będzie wskazywała nasz pomiar. Okej. I uwaga, ile mamy? 8,33. No i słuchajcie, nie jest źle z racji tego, że ten rower trochę lat już ma, jest też tutaj rama aluminiowa i z tego, co na szybko przeliczyłem, wychodzi 1200 zł za kilogram i pozostała nam jeszcze ostatnia rzecz, czyli zobaczyć, czy ciągle dość fajnie na tym rowerze można skakać. I lecimy dalej. Rower numer 2. W tej chwili jest to mój zapasowy rower na pokazach. Mam go około 5 lat. Jest to też pierwszy rower, który ma już tutaj ramę karbonową marki Clean K1 Carbon, a jego następca jest tuż za mną, tak więc będziemy mieli fajne porównanie starszego modelu i najnowszego. Tutaj znajdziemy już parę innych rozwiązań, jeżeli chodzi o porównanie tego roweru z poprzednim Jitsie. Na przykład nie ma tutaj totalnie wejścia na siodełko. Tłoczki hamulcowe z klockami nie znajdują się na ramie, tylko pod, są one tutaj też schowane. Miało być to dość fajnym rozwiązaniem z racji tego, że przy jakichś uderzeniach, upadkach nie cierpią te tłoczki, ale okazało się, że te hamulce są po prostu słabsze, jeżeli tłoczki znajdują się na dole ramy, a nie na górze. I jeszcze jeden element, który może rzucić się w oczy, jak porównamy sobie poprzedni rower do tego, czyli napinacz. Tam były haki poziome, tutaj są pionowe. Z racji tego mamy dodatkowy napinacz, który fajnie napina łańcuch, on jest cały czas idealnie napięty i dzięki temu, że są też tutaj haki pionowe, te koło podczas żadnych skoków nie ma opcji, żeby gdzieś przesunęło się w bok, Przy tamtym rowerze niestety było to możliwe, więc tutaj rozwiązanie technologiczne jak najbardziej na plus. Przy kolejnych elementach dużo tutaj się nie zmienia. Podobna opona, podobna obręcz, również dziury, może jeden taki inny troszkę element, czyli włókno szklane, które ochrania naszą dętkę, no ale absolutnie na nic to tutaj nie ma wpływu. Pedały niemal identyczne, korby również, różni się to tylko tak naprawdę producentem. I idziemy do góry, by przyjrzeć się już tak naprawdę całości. Jak widzicie, wszystko ma fajne ologowania Clean, z racji tego, że jest to model seryjny, czyli producent cały ten rower skonstruował. Przy wcześniejszym rowerze, no można powiedzieć, że troszkę taki składak, wszystko z innej parafii, jakoś te części idealnie do siebie nie pasowały. Tutaj mamy wszystko ładne, spójne. Przy tym rowerze oczywiście również jest kierownica karbonowa, widelec karbonowy, no i wcześniej wspomniana rama, która była aluminiowa przy pierwszym rowerze. I może jeszcze parę słów o hamulcach. Z racji tego, że założyłem tutaj hamulce marki Hashtag H2O, no i jak sama nazwa wskazuje, mogą one działać na wodę. Oryginalnie jest specjalny płyn na bazie wody, ale jak mi troszkę tego płynu wyparuje, to odkręcam śrubkę i normalnie z butelki dolewam sobie cisowiankę i ten hamulec bez problemu działa. Za chwilę przedstawię też, jak wygląda to cenowo, ale najpierw idziemy na wagę. Odpalamy po raz drugi naszą chińską wagę i uwaga. Jak widzieliście, 7,46, czyli około kilogram lżejszy od poprzedniego rowera. A cena, którą musiałem zapłacić za ten rower, to 13 tysięcy złotych. Czyli w tym przypadku, jak przeliczymy sobie na kilogram, daje nam to wynik 1742 zł. No i pozostało sprawdzić, czy na tym rowerze również bez problemu można skakać. Przechodzimy teraz do mojej perełki, którą kupiłem w tym roku. Kolejny rower marki Clean. W zupełnie innym malowaniu, nowszy model, bardziej sztywny, ale dużo rozwiązań jest tutaj dość podobnych. Jak widzicie, ponownie rama nie posiada wejścia na siodełko, ale tutaj producent przewidział jednak, że te hamulce były troszkę słabsze i te tłoczki ponownie wylądowały jak przy starym rowerze do góry i to jest moim zdaniem najlepsze rozwiązanie. Kolejnych zmian mamy tutaj sztywną oś, dzięki temu ten rower jest jeszcze bardziej sztywny, jeszcze bardziej wytrzymały. Ponownie napinacz, dość podobny jak we wcześniejszym rowerze. Opona, koło, pedały, korby, to wszystko jest praktycznie identyczne, więc nie będziemy się tutaj na tym elemencie skupiać. I może ostatnie dwa elementy, o których jeszcze warto wspomnieć, czyli na pedałach taśma antypoślizgowa. Ona bardzo fajnie przyczynia się do tego, że mamy jeszcze większą przyczepność tutaj na bucie. I drugi element to te takie czarne kreski na obręczy. Mimo tego, że ta obręcz jest nacięta, to jak jeszcze posmaruje się taką smołą, zwiększa to znacząco siłę hamowania. I lecimy jeszcze do góry, mostek troszkę inny, kierownica ta sama, z racji tego, że nie jest to oryginalna kierownica. Wcześniej coś było nie tak, coś było źle dokręcone. Zajechałem tą kierownicę, zaczęła cała ślizgać, no niestety poszła na śmieci. Zamieniłem na ten model, taki sam jak w poprzednim rowerze, ale jeżeli chodzi o geometrię, jest praktycznie identyczna. No i hamulca jest tutaj troszkę inny model marki Clean.
Dość fajny, daje to w miarę radę, tak więc tym razem stwierdziłem, że nie będę wymieniał tych klamek. A oczywiście zaciski ponownie Magura niezawodna. Jeszcze jeden element, o którym zapomniałem powiedzieć przy każdym tak naprawdę rowerze, czyli klocki hamulcowe. Ja wymieniam na dwa zupełnie inne modele. Jeden radzi sobie bardziej w deszczu, drugi jak jest sucho, tak więc jest to takie dość fajne rozwiązanie, no bo producenci niestety stosują najtańsze klocki w tych swoich rowerach, więc zawsze trzeba je zmienić. Co do ceny tego roweru, jest to około 15 tysięcy złotych i mimo tego, że ten rower jest nowszym modelem, to ja już sprawdzałem, że jest on trochę cięższy. Może z racji tego, że tego karbonu jest trochę więcej, to na pewno czuć, że jest on bardziej wytrzymały. Nie gną się na przykład tak korby, jak się stoi na dwóch kołach, jest to troszkę sztywniejsze, tak więc sprawdźmy, ile ten model waży. I ponownie waga w ruch i testujemy jednocześnie siłę mojego palca. I mamy tutaj prawie 8 kg, więc jest on o pół kilograma cięższy, ale też trochę droższy. Z racji tego w przeliczeniu na 1 kg wychodzi nam 1880 zł. No i ostatni element, który tak naprawdę jest w tym przypadku formalnością, czyli test skakania. Tak to w dużym skrócie wygląda, jeżeli chodzi o moje rowery do trialu. Podsumowując, na tym obecnie przede wszystkim skaczę, trenuję i też wykonuję swoje pokazy rowerowe. Kolejny rower jest rowerem zapasowym na moich pokazach rowerowych. Czasami na nim coś robię, ale nie dużo. No i ostatni, na który siadam już coraz rzadziej, można powiedzieć troszkę taki dziadek, bardzo go mało już w moim życiu, ale z sentymentu zostanie na pewno ze mną. Oprócz tych rowerów na moich pokazach możecie spotkać jeszcze dwa takie nietypowe sprzęty. Tutaj mamy monocykl, jest on stalowy, dość ciężki, opona również bardzo gruba, no bo musi całą masę ciała w tym przypadku wytrzymać. Pedały mocne, szerokie, platformowe. Wykonuję jeden numer na tym monocyklu, gdzie skaczę nad ochotnikiem z publiczności. I drugi sprzęt, którego dość długo nie mogłem znaleźć. Ściągnąłem go specjalnie z Anglii. No można by powiedzieć, że ten element to po prostu zwykły monocykl, do którego jest przyczepiona rama. Dalej mamy kierownicę. No i dzięki temu jest tutaj ogromna zabawa, bo wszystko skręca w każdą stronę, można robić przeróżne rzeczy, jeździć na tylnym kole, przed nim. Ja za chwilę oczywiście na nim się też przejadę, żebyście zobaczyli, co na chwilę obecną umiem.
W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej o tych rowerach. Ja przy okazji dowiedziałem się, że jestem dość słaby w te wszystkie technikalia, bo sprawiło mi to dość duży problem, by ten odcinek nagrać. No i klasycznie przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, zostawieniu subskrypcji, kto jeszcze tego nie zrobił, a komu mało, niech wpada na Instagram Jonasz Pakulski. Cześć!